Witam!
Siemanko ziomeczki, witam tu my. Tak, cześć, dawno nas nie było. Siema. Witam, hej.
No. Witamy, hej. Mam nadzieję, że mój mikrofon nie zachowuje się jak klej. Słychać tą piękną muzykę, toż to jest Sumo Paunch V3. Akceptuj ode mnie sparring.
Tak, już. Okej, już.
Bo teraz się zacznie. A sorry, że w poprzednim odcinku z Paunch, no niestety, lecz muzyka trochę mnie zagłuszała. No sorry, ale jakoś to nie pomyślałem o tym. Okej.
No, okej.
Emotka zadowolona. Ej, kup rozszerzenie Bob? Ile to? Nie!
Co?
Nie, bo coś mi tu się dane moje wyskakują czy coś. Uwi! Oj, oj, biały. Już sobie przypominam, jak to się w to gra.
O, nie, nie.
No!
O Jezu, ale będę musiał
Ciszać to w programie, o Jezu. Dobra, teraz się trochę z tobą pobawię. I może już mógłbym bić kamieniem.
cię dawno
Przecież ja tu aima trenowałem. Przecież ja tu aima trenowałem. Było bliziutko. Weź, wyciśnij z siebie z tej pomarańczy coś więcej.
I...
Patrz, jak cię wjeżdżam teraz. O-o.
Aha.
Ha, nie ma.
Ojej, ojej, okej. Dobra. O, a to było blisko, to było blisko.
Nie! Przeleciało, what? O, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi!
To mi przeleciało dosłownie tuż obok głowy, dosłownie. Byś tak nie biegał, to bym ci trafiła.
Tak się nie powinno robić. <laughs> Jak biega. Nie no, teraz trochę się zesłabiliśmy, sławki jakieś jesteśmy.
Jeszcze szkoda mi, może.
No i easy, uwi.
Nie.
Nie no.
Jo.
Troszeczkę ez. Powiedz mi, dlaczego moi widzowie, którzy mają subskrypcję, to tylko 38%? Mógłbyś mi pomóc i dobić mój cel, czyli 100 subskrypcji do końca pierwszego kwartału? Wiem, wydaje się to być niemożliwe, ale jeżeli podniosę moje zasięgi, To będzie jakoś, myślę, że lepiej. Miłego <laughs> oglądania. O, tak. W następnym odcinku gramy, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem ile?
Minecraft.
Z 5 <laughs> łapek. Nie, dobra, serio. 5 łap w górę i gramy w chowanego.
Tak, 5 łapek.
O Jezu, pies się drze.
5 łapek.
Oj. Pies.
Aha!
Ała! Moje ucha.
Aha! Aha! <laughs>
Podnoś się. Tam. No i... Nie no, co ty robisz? Bot player. Bot player.
Kurczę.
No, widzisz.
Kurna.
O, ja uciekam, dobra.
Aha, biały kamień. Aha. Aha.
Nie! Nie, no za późno się ruszyłem.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj. Mam biały.
Okej.
Aha!
Miło.
O, o.
Moje, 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 moje.
Ojej.
Mam biały, patrz. Ups.
A. No tu.
Aha, nie masz slota, sorry.
No tu.
Nie no!
0. A, tu leży.
Wychodzę do pulpitu, odinstalowuję komputer.
Uuu. Aha!
<laughs> Jak w ciebie wjechałem na pełnej. Wjechałem.
Celowy komputer.
No a co? Kto się nigdy nie zrage'ował? No powiedz mi. Znasz taką osobę?
Upsi.
Nie no, Daisy, Daisy.
Ojoj. <laughs> O, biały.
Nie, chyba nie. Tak mi się coś nie wydaje, wiesz. Oho, gdzieś daleko. O tam.
Nie wiem. Nie.
Nie, no jak ja się to... Jeszcze...
Aha!
O Jezu, uszy, uszy, uszy.
<laughs>
Weź, weź. <laughs> Jak? <laughs>
A?
Co ty robisz w ogóle?
Puści <laughs> mnie!
<laughs> Co to było? Nie, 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 nie.
Ja żyję na krawędzi.
Ale to byłaby snajpa.
Aha! Easy.
O tu. Moje! Nie! Dawaj, upuść, upuść.
A ile razy robiłaś streama na Kamerce. A!
Raz, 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 raz i go usunąłem, bo uważam, że to nie tak nie powinienem. Nie! Nie!
Nie wiem.
Teraz ja ci wyślę. Ale uważam, że stream na kamerce... O dobra, weź anuluj, bo ja nie mogę jakoś teraz anulować. Ale uważam, że streamy na kamerce w moim wieku nie są rzeczą, które powinny się wydarzać często. Stop. Ej, coś tobie też tak długo ładuje?
No.
Sparring odwołany.
No.
Przeciwnik się poddał. S. S, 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 S. Dum. By the way, tą grę poznałem w wakacje.
Ja ją poznałam, bo Agata mi mówiła, że ty znalazł jakąś fajną grę, gdzie się dwoje grubych facetów nawalało kamieniami.
Saphira chciałaś powiedzieć.
Więc stwierdziłam, że super, bo za friko.
Co ty robisz?
O, ja
No ale też, ja właśnie, mi też właśnie powiedziała Saphira. Saphira. Plomba. Ej, 20 łapek w górę i kupuję ulepszenie do tego grubasa. Bez kitu.
<laughs> Cool.
Nie no, dostałem.
YouTube'owe o, biały. Białe kamienie.
YouTube fame, fame, no wiesz.
YouTube'owe hajsy. YouTube'owe hajsy. Aha! Aha!
Nie no, jak mnie wyryło.
Tak.
Ale ja tu będę montował.
Ja wyszłam dzisiaj.
Wiecie, jak ja dawno... Mów, mów, mów.
Opowiem ci historię. Dzisiaj wyszłam z domu.
PogChamp! Wyszłaś z domu, nie no.
Ostatnio dużo wychodzę z domu.
Gratulacje. Mów, mów, mów dalej, tak.
I dzisiaj wyszłam z domu, żeby potem pójść do innego domu. Tak.
O kurde.
Ale wyszłam, żeby potem pójść do innego domu i potem poszłam do domu, ale nie swojego. Tak jak już wcześniej mówiłam. Trochę się powtarzam, dobra. I potem tańczyłam, grałam w Just Dance. Pozdrawiam Lenę. Tak, jeżeli to oglądasz.
Nie no, tak blisko. Ja ci na odcinku to zaznaczę to konkretnie, że smyrnęło cię o nóżkę. Nie, nie, nie! Nie, no to jest scam. Nie! Nawet nie kliknąłem F.
Aha!
Ha! Nie! <laughs> Nie no. Ja tu nie mogę robić dźwięków takich. Bo tu mnie będą wyśmiewać. O, PogChamp. Odradzanko. Nie no, ty masz bliżej, to jest scam.
Nie! O nie, o nie, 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 nie fajnie.
Tak! Tak! Tak, tak! Tak, tak. Mhm. Dokładnie. Tak, takim sposobem, akcentem czy czymś tam, nieważne. Kończymy ten odcinek, bo był już dosyć, dosyć długi. Nie, no nie był długi, co ja żartuję. Ale możecie spodziewać się z tego następnych części naprawdę, bo to jest cudowna gra. Także no, dziękuję za oglądanie. Sami pożegnaj się, raku. Buraku.
Siema! Do widzenia wszystkim. O nie, trafiłem, haha.
Ej, a ona nie przestała mnie trzymać tak za tą rękę, dobra. Nie, nieważne. No, to siema.